Spocony masakrycznie. We dwójkę próbujemy coś ogarnąć. A dodatkowo jeszcze jest Szymon po lekach. Tych, które były na dziewiątą i tych, które dopiero będą na dwunastą. Jest godzina jedenasta, walczymy już od godziny ósmej.
Tego hydroksyzyna dodatkowo, przeciwbólowe.
Dodatkowo przeszły, dodatkowo doszły przeciwbólowe, hydroksyzyna, nospa. Nic. Teraz się uspokoił, mamy chwilkę czasu, żeby nagrać i nawet to.